Jadę aktywować dwa szczyty. Mikrofon do ciebie. Na przemienniku Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam Mobil. Tu Stefan Quebec dziewięć, Irena Tadeusz Adam Mobil. Quebec dziewięć, Marian Cezary Y. Fajnie, w mobilu. Tak, jadę w, do, w góry, jadę w góry. Eee, jeszcze mam pięćdziesiąt minut. Nie, kolego, tu w ogóle śniegu nie ma, nie ma nic. Widzę, że niebo błękitne będzie przejrzyste, więc zapowiada się fajnie. Okazja, jest okazja, akurat y, dzieci mają teraz przerwę tą świąteczno-noworoczną, więc nie trzeba.
No to w Zakopanem wieje tak, wieje tak konkretnie. <laughs> Może się to uspokoi, ale na razie, na razie tak, no myślę, że jest odczuwalnie koło, koło dziesięciu, może, może piętnastu teraz.
S Q dziewięć Irena Tadeusz Adam przez mobil, tu S P dziewięć Adam Paweł Ewa przez Paweł.
S P dziewięć Adam Paweł Ewa, S Q dziewięć Irena Tadeusz Adam w mobilu. Witam, dzień dobry o poranku, minus dwa i pół stopnia. E, Marcin przy mikrofonie w mobilu. E, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści trzy minuty do końca, dwadzieścia pięć kilometrów do góry o nazwie Modyń. E, mam nadzieję, że Ci to coś mówi. Mikrofon do Ciebie.
Ślisko.